Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Gdzie jest obiecane wsparcie dla portów lotniczych? Gdzie jest obiecana pomoc dla lotniska Szczecin-Goleniów? W czerwcu wicepremier Sasin przyleciał do nas, do regionu i obiecywał wsparcie dla lotniska, które jest w trudnej sytuacji. Miało to się zdarzyć w ciągu kilku dni. Minęły 4 miesiące, pomocy jak nie było, tak dalej nie ma. Gdyby nie samorządy, pewnie niektóre regionalne porty lotnicze już dawno by zbankrutowały. Wmawialiście nam, że czekacie na decyzję Komisji Europejskiej. Tylko że Komisja Europejska odpisała wam, że o nic nie musicie pytać, tylko możecie tej pomocy udzielać. To jest przejaw waszej totalnej niekompetencji i amatorszczyzny, która mogła doprowadzić naprawdę na skraj bankructwa regionalne porty lotnicze. Oczekuję, że naprawicie ten błąd, oczekuję, że zaczniecie wywiązywać się ze złożonych obietnic i w końcu udzielicie tej pomocy, bo na to czekają mieszkańcy Zachodniopomorskiego i
Pan poseł Dariusz Wieczorek, klub Lewicy. Bardzo proszę.